Cześć, z tej strony Oliver i dzisiaj multipaki z naklejek Champions League.
I Arek z firmy Topps. Tak, jak ostatnio może widzieliście na naszym filmie starter packa, znaczy nie starter packa, albumu z Toppsa, także zaczęliśmy nową kolekcję, coś nowego dla nas, bo nigdy Toppsa nie zbieraliśmy, ale postanowiliśmy z Oliverkiem, że fajne są te naklejki, fajnie zrobiony album. Zapraszamy do filmu, gdzie prezentujemy album i otwieraliśmy tam 5 saszetek. A teraz mamy nowość, jest to multipack. Oli, opowiedz o multipacku.
Tam są 4 saszetki,
Jak 4?
8 i takie dwie limitki naklejki.
<laughs> No. Naklejko karty, można to tak nazwać, bo to są sticka karten. Kosztuje to 8 euro.
7,99.
No, bez centa, czyli bardzo się opłaca, bo jest 8 paczek, w paczce jest 10 naklejek, czyli 80 naklejek w jednym multipaku. To jest naprawdę dobra cena. O właśnie, i tak tutaj się z tyłu jeszcze prezentuje. Są bardzo fajne naklejki, hot shoty, takie Rising Stars.
O tutaj tak.
To są właśnie te limitki, limitko naklejki, kartą naklejki, tak można powiedzieć, które można trafić. Jest ich kilka, jak widzieliście w albumie. Także zobaczymy, co ja trafię, a co Oli, nie?
No.
Także lecimy. Będziemy się pojedynkować. I zobaczymy, kto wygra. Tutaj pusto, pusto, pusto. Uwaga, ja pokazuję już. Ja mam Aleksandra Arnolda, Superstars, także.
A ja mam Jadona Sancho.
O, czyli kto to jest? Liverpool i Manchester, czyli pojedynek angielski.
United.
Chodź, otworzymy.
I tu jeszcze będzie Juventus u mnie.
Gdzie? Co?
O.
Jak Juventus?
Bo tu są dwie.
A dwie są? A to ja nie wiedziałem, widzisz, <laughs> zakręcony jestem.
No.
Aha. I u mnie Donnarumma. Wow, ja mam Donnarummę. A Oli ma co jeszcze? Z Juventusu kto to był?
Sancho i Chiellini.
Tak, i to są właśnie kartonaklejki. Jakoś to się odkleja. Zobaczcie tak tylko troszkę. Nie wiem, o jest, właśnie tak się odkleja. O, widać, że się odkleja. Naklejka idzie do albumu, a karta zostaje do kolekcji, nie Oli?
A. No.
Czyli superancki, naprawdę jestem pod wrażeniem multipaka, bo to jest super sprawa. Mieć karton naklejki w sumie i to jest właśnie rewelacja, bo coś wklejone i coś tak do albumu zostaje.
No.
Czyli co? Mamy tutaj 10, nie 8, znaczy raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
U mnie pasuje.
U mnie też.
Nie pomylili się.
To ja zaczynam może.
Oli zaczyna, każdy ten, nie? Łączymy saszetki, tak można powiedzieć.
No.
I zobaczymy.
Albo.
Złóż sobie na kubkę tak, żeby było ładnie. Damy jeszcze trochę wyżej.
O. Bo może być dużo naklejek, jak w jednej paczce z 10, nie?
Rida. To jest Young Boys.
Tak. Wow, jest złociak Realu, znaczek, logo, super.
No, Berghuis, Ajax.
Proszę bardzo, jest i zawodnik Ajaxu.
Chelsea. Inter. Turcja.
Besiktas.
Besiktas. Atletico. Hummels.
Borussia Dortmund.
Adan
To jest Sporting.
i Grimalo.
Benfica, tak? Dobrze, czyli Oli miał takie naklejki. Zobaczymy, co mi los przyniesie w mojej pierwszej saszetce. Trzeba uważać, bo są te duże naklejki w każdej i one są bardzo duże. I można je niestety tak potargać. Hot Shot Memphis Depay, Barcelona.
A ja miałem, no, Rising Star.
Tak, Chelsea logo. Teraz jest, kto to jest?
Szachtar.
Nie, bo to jest Atalanta, Bergamo.
Och, znowu ja się mylę.
Mail. Manchester United, Sancho, Oli daj do Sancho.
Sancho.
To jest Lille teraz, Bamba.
Paryż.
Paryż, pół stadionu, czyli <laughs> idzie punkt do Donnarummy. Real Madryt,
Wolfsburg.
Wolfsburg, Salzburg i Zenit, Dziuba.
Dziuba.
No, Dziuba, Artem Dziuba. Wow, ja miałem hotshota. Haha. Czyli już jakieś punkty wpadły, Oli.
Hotshot Zlatan Ibrahimowicz.
Wow, no to jest elegancko. Pokaż no na chwilę, co on tu ma na głowie.
Milan.
To taki jest, taka rysa?
Nie.
No co to jest to takie, widzisz?
Takie trzy.
Nie, to jest chyba, aha, że czy coś głową zrobił, czy co? A no tak, bo to jest do głowy coś, do nogi pokazane.
No chyba.
I chyba, że gole ile strzelił, nie wiem.
Malmö.
Kolejny znaczek, złociak.
Atalanta. City.
Na zdrowie, niech żyje.
<coughs> Dzięki. <coughs> Dzięki.
Niech żyje.
Połowę stadionu.
Sportingu.
Nie wiem, Sobol.
Klub Bruges. Niech żyje.
Dzięki. Real.
<laughs> Się Ali zakicha.
<coughs> I Aten.
94 rok. Finał był w Atenach.
Szachtar. I
I znowu ma Oli plakat z 2004 <laughs> na zdrowie.
dzięki.
<laughs> Oj, Oli, Oli. Oli jak zacznie kichać, to kicha i kicha.
Ja mam alergię na coś.
Coś tak. Dobra, następny ten. Co to teraz będzie? Duża. Znowu, wow, hot shot.
Wow.
Dusan Tadic. No bardzo fajnie, cieszymy się. Logo Villarreal.
Teraz lecą połówki. Połówka stadionu Atletico, połówka stadionu City, połówka następna Lille, same połówki. Znowu połówka Sheriff, ale numer 4 połówki w jednej paczce.
Co?
No, Real Madryt,
I teraz następna będzie chyba.
Wolfsburg, Hakim Ziyech, Chelsea. Patrz, ej, czy my nie mamy jakichś tych w ogóle, nie?
No.
I to jest, nie wiem, pół stadionu. Ciężko mi powiedzieć, chyba Besiktas to wygląda.
Besiktas.
No.
Ja mam City, <clears throat> De Bruyne, Reus, Borussia, nie ma.
Kapitan.
Real,
Real. A nie, nie ma Realu.
Liverpool, o nie, Uribe, Porto, Young Boys, Barcelona, Bayern, Villarreal i Messi.
Liverpool jest. Wow, Messi, czyli dla mnie, dla Paryża.
O nie. 3-2.
<laughs> Tak, następna saszetka. Fajne, naprawdę, te topsy mi się podobają. Chciałoby się wszystko zbierać, no ale nie idzie z finansowych powodów. Nie damy rady wszystkiego zbierać, co byśmy chcieli.
No.
Lepiej coś do końca dozbierać, a nie mieć wszystko pozaczynane, nie Oli?
Atletico, Lodi.
Tak, to jest Rising Star. O! Jest i logo BVB. Ups, coś mi się tam schowało.
Liverpool.
A gdzie Liverpool? Jaki Liverpool?
Ty miałeś Liverpool.
Gdzie ja miałem Liverpool?
No to może... A tu będzie zaraz.
Będzie Liverpool. Milan. Teraz jest Liverpool. Jota. Jota, czy jak to mówią. Porto. To jest ten Malmö.
Malmö. Barcelona.
Barcelona. Borussia Dortmund. Villarreal i Benfica.
Benfica.
Kolejna saszetka Olivera.
Real, Hotshot.
Karim Benzema, tak?
No. Real.
Marcelo, kapitan, złota naklejka.
Milan. O nie, Liverpool.
<laughs> Bramkarz Becker. Coś nie ma Juventusu, nie?
Porto, no. Young Boys. Barca. United.
United jest.
Tops.
United, ej.
Aha, ja mam United.
No ty masz, widzisz.
Tops.
Numer jaki? One. <laughs>
One. To może.
Tak, na środek, daj pomiędzy, bo to Topsy, czyli logo Topsa.
I Mbappé.
I brawo, punkt dla mnie.
Co?
Wow, Kylian Mbappé, no superancko.
I Messi.
Messi, Mbappé, dzisiaj same gwiazdy u nas na stadionie. Naszym pokojowym stadionie. Na naszej trawie.
Dobra, lecimy dalej. Hot shot, proszę Państwa, jest Salah, czyli Liverpool.
Nie, ej, no.
<laughs> Teraz złoty Liverpool, znowu punkt dla mnie, Henderson.
Co?
Sebastian Haller, Ajax, brawo.
Chelsea.
Chelsea.
Pulisic.
Tak, teraz Inter, Korea. Pjanic, Besiktas. Korea, Atletico. Gnabry, Bayern. Pół stadionu Lille i znowu punkt dla mnie, Paris, Diallo.
Lille. O nie, ej. Ile ty już masz?
No, ale dziwne, że u ciebie Juventus coś, znaczy ogólnie Juventus nie wchodzi, nic.
Dlaczego ja...
No.
To jest ciężko, ty.
<laughs> Powoli trzeba otwierać, no.
Jeremy Villarreal. Wolfsburg kapitan, bramkarz.
Mhm. No i masz punkt dla Juventusu.
Juventus. Atletico.
Malmö.
No.
Klub Brugge.
To jest Sevilla.
Sevilla.
Wolfsburg. Lipsk i Sheriff.
Nie, czy ma Salzburg chyba, nie? To jest Salzburg czy Lipsk?
Nie.
Właśnie nie wiem. Bo są, on ma obydwa Red Bulle, nie? Także no musi tam dojrzeć, co tam.
Salzburg.
Salzburg, no właśnie, bo to takie znaczki Red Bulla obydwa mają. Można się pomylić.
City. Nie.
To jest Malmö, nie?
No chyba tak.
Upsa, tak, Rising Star, co mi to spadło? Lille.
O no wreszcie.
Juventus, jest Danilo dla Olivera. Teraz 2015 w Berlinie finał. Malmö, Nielsen. Kędziora, proszę, jest Tomek Kędziora, Polska, Dynamo, no.
Ale głowa duża.
Sevilla, Fernando. To jest Lipsk, Silva, Red Bull Lipsk i Szachtar i Sheriff
No. Sheriff. To jest Kounde.
Sewilli, tak? No.
Lustenberga Young Boys. Jest Juventus i jest United.
Cuadrado. Proszę, jak Oli goni. Jak Oli goni. Malmo.
Birmancevic. Ritz.
Klub Brugge.
Ocampos.
Sevilla.
Wolfsburg.
Mhm.
Gerrard. Okafor, Lipsk i Ado Sheriff.
Sheriff. To jest Lipsk, Salzburg znowu.
Też Salzburg.
Tak, musi tam uważać, tam przy znaczku pisze Lipsk, wiesz, tak małymi literkami, jest bardzo mało, ciężko to dostrzec.
O, oho, ho, proszę, co tu wpada? Popatrz, Oli.
No.
Hot shot, Erling Haaland, czyli naprawdę gorący strzał, jak to mówią. Proszę, znaczek Lille. O, tu się schowało mi coś. Atalanta.
City.
Cancelo City? Nie, nie ma City.
Lille.
Ale Lille teraz. Burak Yilmaz, reprezentant Turcji. Klub Brugge.
Real.
Real Madryt. O, 2,10. Madryt też. To jest właśnie...
Salzburg.
To jest Lipsk. Nie, Salzburg, bo nie widzę.
Nie.
I 2000 Paryż.
Paryż.
No, a Paryż, ale to miasto tylko.
To jest Salzburg.
No chyba.
Hotshot Wiktor Cyhankow.
Mhm. Z jakiego klubu to było?
Young Boys, znaczek E.
Aha. Dynamo Kijów.
No.
Mhm.
Lisbon.
2,20 Lizbona.
City. Uuu, puchar.
Haha, to jest pewnie pierwsza strona gdzieś. No, numer 3, tak, to jeszcze dwójka będzie góra.
3.
Bo jedynka jest Topps.
To jest stadion, nie wiem. Zobacz.
<laughs> No, trudno mi powiedzieć, Oliver.
Real Azart.
Z tej strony nie wiem.
Lipsk, Forsberg, Vienna i Zenit Barrios.
Czyli Wiedeń. Tak, i teraz uwaga, przedostatnia u mnie saszetka.
A mnie ostatnia zaraz.
No, bo Oli zaczynał. To właśnie te duże się gniotą trochę. Kto tu jest ten duży? To jest Hot Shot Rashford, czyli Oliver ma punkt Manchester.
A.
Teraz znowu kapitan Reus, Dortmund. O, Antony, super, Ajax Amsterdam.
Georgi.
Jorginho, Chelsea. Vidal, Inter. Besiktas, Atletico Madryt, Bayern, Choupo-Moting.
Bayern.
Finał w Lizbonie znowu 2,14 i Di Maria punkt dla mnie.
Nie, ej.
W końcu jakiś punkt.
Dobra, przedostatnia sesja.
Tak, ostatnia u Olivera, przedostatnia ogólnie na dzisiaj.
Ostatnia u mnie. Szachtar.
Hot shot.
Wolfsburg znaczek. To jest Atalanta.
Atalanta.
BVB.
Tak, to poznajemy, bo jest w ogóle znaczek też.
Lille. Dynamo, tak?
Dynamo Kijów, no.
Real.
Benzema.
Znowu pół stadionu. No.
Szachtar.
I Ozdojew Zenit.
Tak, i uwaga, uwaga, ostatnia saszetka na dzisiaj. W pojedynku na multipaki.
Zobaczymy, czy coś się zmieni jeszcze, bo jest 10 naklejek, jeszcze coś może się zmienić.
Nie.
Duża naklejka Zenitu, Rising Star Kotulew. Jeżeli dobrze przeczytałem, bo nie wiem, jak to się po rusku czyta. Villarreal. Proszę, proszę, tu jest Paulo Dybala.
Juve.
O nie, Manchester United, Bissaka, Malmo, Dynamo Kijów, Sevilla, Carlos.
Dziękuję. Duża głowa.
To jest Lipsk, Orban.
Orban. To jest
To jest pół stadionu, ale kogo nie wiemy niestety.
To jest... Jaki numer?
No chyba, że Oli sprawdzi. 319.
319.
Mamy tu koło siebie album, to Oli zaraz sprawdzi. I ostatnia naklejka Zenit Petersburg, tak.
319.
Oli sprawdza, 309.
Szachtar.
Aha, tak jest, czyli pasuje. Czyli na pewno
A jaki to numer był? 103.
Oli jeszcze sprawdza 103, którą miał wcześniej, pół stadionu, bo gdzie znaczek nie ma, to trudno zgadnąć niekiedy. To jest Lipsk.
Lips.
Aha, no to dobrze, to czyli liczymy punkty, licz swoją drużynę.
Dobra. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
A ja mam tak, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No to remis, proszę Państwa. <laughs> Haha.
A właśnie, że nie, bo 11.
Bo co? Ja mam 11? A czemu?
No.
A, bo Arnold jest?
Tak.
Faktycznie. No to Oli, dziękuję Ci, że jesteś uczciwy. Bardzo ładnie z Twojej strony, żeś się przyznał, że mam, bo nie założyłem Arnolda na naklejce.
A... No.
<laughs> Także ja wygrywam jednym punktem, ale bardzo się cieszymy na super naklejki, super sprawa. Także zapraszamy do oglądania następnych filmów naszych, gdzie będziemy pewnie jeszcze naklejki nie raz, nie dwa otwierać, bo nas to wkręciło, ten Topps.
No.
Także bardzo fajne są naklejki, my się cieszymy. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę do góry. Dziękujemy za nowe subskrypcje i zapraszamy na kolejne filmy z różnych edycji, bo różne rzeczy się będą działy.
No.
Także trzymajcie się i pa!
Pa.